Cześć, witamy wszystkich miłośników wędkarstwa, zarazem sympatyków kanału FishingWay Channel.
I jak zwykle tradycyjnie niesympatyków również.
Oczywiście. Także dzisiaj z Jurkiem w końcu jesteśmy na naszej Odrze. Słuchajcie, w tym roku nas jeszcze nie było ze spinningiem na Odrze, no bo cały czas padało. Jak nie u nas, to w Czechach lało, a tu z gór mamy do Czech tutaj rzut beretem i wszystko, ta woda tutaj schodzi później z Czech, z gór. Woda szła wysoka, mętna, także nie szło. Jak widzicie za plecami, widać już ten żwirek tam, że woda na tyle opadła, że w tej chwili już można spinningować na niej.
Powiem wam, 2 tygodnie pilnowałem tego.
Tak, Jurek to tam wszystko śledzi, monitoruje <laughs> poziom wody na rzece Odrze, <laughs> także wiadomo, to jest człowiek medialny, ja jestem od łowienia. <laughs> Mam nadzieję, że dzisiaj w końcu klenie będą, bo się stęskniłem.
Bo jak nie nam, to komu te rybki będą brały?
Dokładnie. Oby się jakiś boleń pokazał, bo też tutaj jest na rzece, nie mamy go za dużo, ale jest tutaj. I przy tej pogodzie teraz słonecznej, taka jak dzisiaj, o, Jurka dzisiaj wyrwałem, słuchajcie, środek nocy powiedział, kurwa, ja mówię, koniec.
To już, ja wam powiem, to już nawet nie był środek nocy. To już była noc.
Żeśmy wstali, słoneczko akurat za nami wschodzi, także do tej 8 godziny musimy powędkować, no bo później już przyjdzie taka lampa, że wiadomo, że 31 stopni ma być, że się nie da, a tu dokładnie to jest raz, a drugi raz przebijać się przez tą trawę, słuchajcie, zobaczycie, jaka tu jest wielka trawa, będziemy gonić, albo ja będę nagrywał głównie z GoPro ze swojej, bo no tutaj się nie da przemieszczać, po prostu jest tak wysoka trawa już po tych opadach, a teraz po tych kilku dniach upałów, to to wszystko tak wybujała ta roślina, że masakra.
A później już ta rybka nie będzie tak brała.
Dobra, dość gadania, idziemy, bo słoneczko szybko wstaje i coraz cieplej będzie, a myślę, że ta ryba zacznie z nami współpracować. Trzymajcie się, na razie.
I oglądajcie nas, co będzie dalej. Zobaczcie, Andrzeja, piękny kleniu. Poczekaj, pokażę go jeszcze, weźmy do góry. No i możemy wypuszczać. Rączki umyte i bierzemy się za następnymi.
Dokładnie.
Ale ładny, zobaczcie, okoń. Nasz rzeczny. I wypuszczamy go.
Przyszliśmy z Andrzejem na taki fajny cypel. Mówię cypel, zatoczkę. I z tej cypla będziemy próbowali połowić tu jakieś okonki. Andrzej złowił okonka takiego w miarę już przyzwoitego, można powiedzieć.
Na dzisiejszy dzień.
Zawodniczego, jak my to nazywamy. Powiem wam, biorą nam do tej pory takie same dziesiątki.
No. To już jest olbrzym.
No, jest okonek. Zawodniczy. Będzie około 20 cm, będzie miał 18-20, nie więcej. No i chlub do wody. I walcz, Andrzej, na następnego. <laughs>
Zobaczcie, okoń mi się trafił. No. Ładny już. Garbusek ładnie ubarwiony. No. Oddaj blachę. No. Taka, 27,8. No, wypuszczamy tego garba. Odpocznij. No. I odpływaj. Dobra.
Zobaczcie. To jest po prostu nie do uwierzenia, ile ich tu musi być. Obrotówka, chwastek czerwony widzicie?
Czekaj, teraz jest lepszy.
I sumik za sumikiem. Jakby to były haki zadziorowe, to byśmy ich tu natłukli dzisiaj. Nie można ilości. Zobaczcie, jakie one mają gruby brzuch, no, ile napchał się już. I tnie tą drobnicę to wszystko. No ale ona nie może wrócić do wody i zabieramy ją.
Andrzej coś ma.
Wzdręga.
Wychodzi na to, że pierwsza nasza wzdręga dzisiejszego dnia na spinning, na ultralekki spinning. Jaka piękna, zobaczcie, jak to ona ślicznie ubarwiona. Odpinamy i będziemy wypuszczać. I odpływaj sobie. Po 30 sumikach karłowatych wcześniej,
Dokładnie.
musimy ze wstydem powiedzieć, nie? Czy ze wstydem, to też tak.
Czemu ze wstydem? No bo ten sumik nie dopuszczał tamtej wzdręgi, dlatego tak to było.
No ale przyjechaliśmy, no,
Zobaczymy, może się coś będzie działo.
oby do przodu było.
Oby.
Myślimy, że jakbyśmy nie mieli bezzadziorowych haków, które wprowadzili u nas na łowisko od tego roku, to tych sumików koło setki już byśmy wyciągnęli.
No. Dokładnie, dokładnie.
Bo 1/3 wyjęliśmy, natomiast 2/3 spadło.
Tak. 2/3 spadło. Mhm.
I to prawie pod nogami.
No. Niestety. Niestety tak to jest. Chcą się tego pozbyć, a z drugiej strony wygląda na to, jakby im na tym nie zależało specjalnie. No ale
No niestety tak to wygląda.
niestety tak to wygląda. Tak jak powiedziałeś.
No. Wyciągamy. Nieduża, ale zaczęły brać. Czyli progres jest.
Nieduża, całkiem maleńka.
No, ale szansa, że będą większe, jest. Jest ładna rybeczka. I zwracamy jej wolność.
Zobacz, jaki piękny zachód słońca. Ja mówię, jaki piękny zachód słońca, Andrzej. Przepiękny.